Rozwój robotów współpracujących będzie bardzo dynamiczny, ponieważ pozwalają na automatyzację procesów, których do tej pory nie brało się pod uwagę pod kątem robotyzacji. Zajmują mało miejsca, przez co można je wdrożyć w stanowiskach, w procesach, gdzie tego miejsca po prostu nie ma, jest go mało. Wykorzystując takie now-, nowinki technologiczne jak sztuczna inteligencja, systemy wizyjne, można na przykład zautomatyzować zbieranie owoców. Te zadania są trudne, męczące i dzięki tym roboty mogą wspierać ludzi, bo po to one zostały stworzone właśnie, żeby wspierać ludzi, nie zastępować ich, tylko właśnie do wyręczenia ludzi w takich trudnych, manualnych czynnościach. Wtedy ludzie będą mogli się zajmować operacjami wymagającymi myślenia, bardziej komfortowymi dla ludzi. Wraz z rozwojem robotów współpracujących powstaje coraz więcej narzędzi, które mogą być wykorzystywane do aplikacji, do robotyzacji procesów, których wcześniej się nie robotyzowało. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo robotów współpracujących, świadomość klientów znacznie się powiększyła. Sami też organizujemy szkolenia z zakresu bezpieczeństwa tych robotów, na których właśnie tłumaczymy, dlaczego te roboty mogą być stosowane z ludźmi, yy, mogą pracować ramię w ramię z ludźmi bez dodatkowych osłon i wygrodzeń. Do tej pory robot przemysłowy kojarzył się z narzędziem trudnym, który może okiełznać jedynie programista mający doświadczenie. Roboty współpracujące są łatwe w obsłudze, oprogramowanie jest intuicyjne i w tym kierunku to będzie szło, czyli po prostu oprogramowanie będzie jeszcze bardziej intuicyjne, będzie można, roboty można łatwo zintegrować z dostępnymi systemami wizyjnymi, innymi narzędziami dostępnymi na rynku. Dzięki temu rozwojowi będą bardziej wydajne i bardziej dostępne.